Gwiazdozbiór Oriona w Szczecinie. szesnastego maja na trzech głównych placach Szczecina odbyło się uroczyste odsłonięcie gwiazd. Według szczecińskich astrologów Małgorzaty i Edwarda Gardasiewiczów place te są odzwierciedleniem gwiazdozbioru Oriona. Dotyczy to placów sprzymierzonych, gdzie odsłonięto gwiazdę Mintaka, Odrodzenia z gwiazdą Alnilam i placu Grunwaldzkiego, gdzie widnieje gwiazda Alnitak.
Pomysł pochodził od państwa Gardasiewiczów, którzy już parę lat temu wysnuli tę teorię, patrząc w gwiazdy i oglądając zdjęcia lotnicze Szczecina, zdjęcia zrobione przez pana Cezarego Skórkę z motolotni, że rzeczywiście ten układ placów, który mamy w naszym mieście, odpowiada układowi gwiazd pasa Oriona z wielkiej konstelacji, z wielkiego gwiazdozbioru.
A w jaki sposób doszło do tego odkrycia?
Odkrycie to dokonaliśmy w dwa tysiące czwartym roku, czy to pięć lat trwała droga przez mękę. To była droga przez mękę tak naprawdę, bo tak na początku nikt nie chciał brać tego na poważnie, nikt nie chciał tego słuchać i dopiero powoli droga ta się rzeczywiście rozprzestrzeniała, no ale nie mogło być inaczej, ponieważ jest to prawdą. A każda prawda prędzej czy później musi znaleźć swoje odbicie w rzeczywistości.
Odkrycie to z pewnością stanie się atutem potwierdzającym wyjątkowość naszego miasta. A co jeszcze zyska Szczecin dzięki gwiazdom Oriona?
Miłość, zdrowie i dobrobyt przede wszystkim, czyli te wartości, które symbolizują trzy gwiazdy pasa Oriona. A zupełnie poważnie myślę, że mieszkańcy, którzy napotkają te tablice symbolizujące gwiazdy na swojej codziennej drodze, może zastanowią się trochę nad historią tego miasta, zastanowią się zarówno nad jego przeszłością, nad tym, jak to się stało, że takie miasto otrzymaliśmy, jak również nad przyszłością.
Po odsłonięciu gwiazd odbyła się wystawa prac Wojciecha Siudmaka, autora ilustracji do serii książek Diuna Franka Herberta.
Czego byliśmy świadkami dzisiaj rano i wmurowywania tych, tych tablic, jest swego rodzaju nawiązaniem do bardzo dawnej przeszłości. Oczywiście tą codzienność to widzimy, y, oglądając to piękne miasto mm, Szczecin. Halo? <laughs> Na co dzień. I, y, a ja osobiście zapraszam na obejrzenie mojej wystawy, której, która jest tym spojrzeniem kilka milionów lat do przodu, po prostu wizją przyszłości. I myślę, że miasto Szczecin ma olbrzymie możliwości, żeby stać się takim właśnie liderem tych idei, no powiedzmy, przyszłościowych.
Następnie po obejrzeniu wystawy odbyła się premiera filmu Szczecin Miasto Oriona, nad którym pracowali artyści zarówno z naszego kraju, jak i z zagranicy.
Na przykład Wilhelm Schulz, który przyjechał z Niemiec w poszukiwaniu śladów ojca i gdy dowiedział się, że jest to, są tutaj te place, od razu skomponował muzykę, muzykę miasta, Orion, muzyka miasta, jak również Arkadiusz Buszko, który napisał sztukę Światła Ziemi. O tym wszystkim opowiada nasz film, no i oczywiście o nas jako, jako odkrywcach tego właśnie tego Oriona, czyli, czyli po prostu o tym, jak żeśmy do tego doszli, co musieliśmy zrobić.